Gwardia Narodowa, czyli oddolna inicjatywa mieszkańców zakładająca organizowanie szkoleń z zakresu podstawowej obronności i pierwszej pomocy, została powołana na początku września. Organizatorzy zapowiadali, że ich celem jest poprawa świadomości szczecinian w tematach militarnych i okołomilitarnych. Gwardia chciała blisko współpracować z Ministerstwem Obrony Narodowej. Początkowe deklaracje zapowiadały udane porozumienie, ale na obietnicach się skończyło. Mijają kolejne tygodnie, a inicjatywa nadal nie została zarejestrowana przez M O N.
Z pewnym zdziwieniem przyjęliśmy informację o tym, że będzie tworzona kolejna struktura. E, przypomnijmy, działa do tej pory na, e, struktura o nazwie Narodowe Siły Rezerwy, e, która już ma w swoich zasobach kilkadziesiąt tysięcy osób. Będzie tworzona jakaś nowa struktura. Zadajmy sobie teraz pytanie, czy ona jest potrzebna. Zadajemy też sobie te pytanie jako organizatorzy oddalny, oddolnego przedsięwzięcia, jakim jest właśnie Gwardia Narodowa Szczecin, która, przypomnę, powstała na początku września tego roku.
Bez zgody Ministerstwa Obrony Narodowej Gwardia Narodowa nie może samodzielnie organizować zajęć o bardziej specjalistycznym charakterze. Inicjatorzy są oburzeni, że ich pomysł został uznany za niepotrzebny, a ministerstwo szykuje własny podobny projekt, który ma być uzupełnieniem Narodowych Sił Rezerwowych.
Nasze papiery leżą w Ministerstwie Obrony Narodowej. Chcemy się zarejestrować, działać legalnie, współpracować z Ministerstwem Obrony Narodowej i nie mamy do tej pory żadnej odpowiedzi. I nagle dowiadujemy się, że Ministerstwo Obrony Narodowej będzie tworzyć coś a la, a la Gwardię Narodową. Pytamy, gdzie tutaj jest, o co chodzi tak naprawdę w tym wszystkim. Czy tu chodzi o skanalizowanie oddolnych inicjatyw, które, podkreślam, myślę, że większość z tych inicjatyw chce współpracować z instytucjami państwowymi, takimi jak Ministerstwo Obrony Narodowej czy Ministerstwo Spraw Wewnętrznych.
Przedstawiciele Gwardii Narodowej uważają, że inicjatywy oddolne mają większe szanse na powodzenie, bo ich idea pochodzi od ludzi i gromadzi lokalnych, zaangażowanych działaczy. Twór ministerstwa nie będzie więc cieszył się wielkim zainteresowaniem. Kto jest winny sytuacji? Szczecińscy gwardziści twierdzą, że znają odpowiedź.
Uważamy też również, że chyba czas zmienić naszą kadrę najwyższą dowódczą, dać dojść do władzy młodym oficerom, którzy szkołą, kończą szkoły oficerskie na całym świecie, są bardzo dobrymi oficerami. Zresztą już chwalimy się tym cały czas, że nasza kadra oficerska młoda jest w strukturach NATO uznawana za jej profesjonalistów. Może jednak czas, żeby nasi byli generałowie, którzy niczym nie zasłynęli, odeszli już w niepamięć, a dali po prostu wolną drogę młodym, którzy potrafią coś zrobić na pewno, chcą pomagać.
Gwardia Narodowa w Szczecinie broni jednak nie składa i zapowiada dalsze działanie w mieście i dalszą próbę porozumienia z Ministerstwem Obrony Narodowej w sprawie rejestracji stowarzyszenia i organizacji o charakterze szkoleniowo-militarnym.